To jest takie wpędzanie się w poczucie beznadziei, bo przecież widzimy w tych mediach społecznościowych wspomnianych wcześniej, że ludzie mają rzeczy, których my nie mamy, a być może chcemy. Wyjeżdżają w miejsca, w które my nie wyjeżdżamy, a być może chcemy.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Wojtek Struzik, a ty słuchasz właśnie lub oglądasz kolejny odcinek podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych świadomym i efektywnym rozwojem osobistym. Dzisiaj zaproszę Cię do rozmowy o tym, jak zarządzać energią osobistą, czyli unikać wypalenia, zwiększać swoją efektywność zarówno w pracy, jak i w życiu prywatnym. To temat, który jest dziś niezwykle ważny, bo tempo życia, tempo pracy, stres w pracy nieustannie rośnie, a wraz z nim rośnie również ryzyko przeciążenia, spadku motywacji, spadku efektywności i wielu innych konsekwencji, które to za sobą pociąga. Chcę Ci pokazać dzisiaj konkretne, praktyczne techniki, które możesz wdrożyć od razu, a one oparte są na badaniach, ale też i trendach na 2025 rok. Może na początek zacznę od wyjaśnienia, czym jest zarządzanie energią osobistą, bo to nie jest to samo, co zarządzanie czasem, czy też zarządzanie sobą w czasie, ale poniekąd te kwestie się przenikają w pewien sposób. Możesz mieć przecież idealny plan na cały dzień, czyli zarządzanie zadaniami w czasie, czy sobą w czasie, ale jeśli nie zadbasz o swoją energię fizyczną, emocjonalną, mentalną, to i tak szybko możesz wypalić się i nie zrealizować tego wszystkiego, co ambitnie zaplanowałeś na tydzień, dzień, tydzień lub dłuższy okres. Badania pokazują, że 8 na 10 osób, 8 na 10 pracowników doświadcza wypalenia przynajmniej okazjonalnie, a prawie 70% liderów z tych struktur Human Resources zauważa, że wzrost tego problemu w swoich organizacjach istotnie przekłada się na rezultaty danych organizacji. Te liczby są ogromne, ale też pokazują, że temat jest palący, od wypalenia. Taki sucharek. Jak więc zadbać o swoją energię? Zacznę od kilku prostych, ale niesamowicie skutecznych zasad, z których bardzo często korzystam. Może nie z wszystkich naraz, ale staram się je możliwie łączyć. Pierwsza zasada to świadome planowanie dnia pod kątem swoich naturalnych rytmów energetycznych. Czy jesteś sową, czy jesteś skowronkiem, ten rytm dobowy, jakby nie było, ma na nas wpływ, ma wpływ na naszą efektywność, ale też to, jak dysponujemy swoją energią, czy jakbyśmy chcieli dysponować.
Najnowsze badania, ale też i praktyki pokazują, że elastyczne godziny pracy na przykład pozwalają zaoszczędzić mnóstwo energii i zacząć dzień wtedy, kiedy jesteś najbardziej produktywny, produktywna. I takie rytuały czy takie możliwości znacząco podnoszą efektywność, ale też i zmniejszają stres, co jest przecież nie bez znaczenia. Jeśli możesz, to zacznij dzień od najważniejszych, najbardziej satysfakcjonujących zadań, które dają ci poczucie postępu, poczucie satysfakcji, sprawczości, ale też to, że je ukończyłeś czy ukończyłaś, dają również o dziwo energię do działania w dalszej części dnia. To jest tak zwane start smart, czyli zacznij mądrze. Zaczynasz z energią, zaczynasz z motywacją. To, co napędza cię do dalszej pracy, to na przykład zakończenie jakiegoś istotnego dla ciebie zadania i realizacja kolejnych zaplanowanych. Drugą zasadą będzie reguła przerw i mikroprzerw, bo badania potwierdzają, że krótkie, ale częste przerwy, nawet 5 minut co godzinę, pomagają utrzymać koncentrację i zapobiegają zmęczeniu mentalnemu, czyli psychicznemu. Warto rozważyć wprowadzenie tak zwanych walking meetings na przykład, czyli spotkań podczas spaceru, które nie tylko rozluźniają ciało, ale też pobudzają kreatywność, zmieniasz otoczenie, przestrzeń, to wszystko na to wpływa. Ja staram się dłuższe rozmowy telefoniczne prowadzić chodząc. Te krótsze z tych dłuższych prowadzę bez wychodzenia z biura, ale spaceruję po korytarzach. Z kolei te dłuższe, jak tylko pogoda oczywiście na to pozwala, prowadzę chodząc wokół biurowca, w którym pracuję. Trzecia zasada to dbanie o well-being fizyczny, o komfort pracowników. W 2025 roku coraz więcej firm inwestuje w programy wellness, taką troskę o pracowników. Te programy obejmują często dostępy do siłowni, jakieś pakiety sportowe albo siłownie wręcz w biurowcach, w których są te firmy ulokowane. Starają się dostarczyć przestrzeń do takich pokoi odpoczynku, pokoi, w których można na przykład medytować, czy też programy zdrowotne, które istotnie, jeśli są realizowane, mogą zapobiegać absencjom czy wypaleniom, ale też wspierają na pewno taką dobrą gospodarkę energetyczną. Ty możesz to robić na swój sposób, nie musisz korzystać z tych pakietów, jeśli nie masz do nich dostępu, ale pamiętaj na pewno o tym, aby się nawadniać, aby regularnie ruszać się, tak jak wspomniałem wcześniej, możesz chodzić na przykład rozmawiając przez telefon, nie musisz siedzieć. Pamiętaj o zdrowych przekąskach, bogatych w białko, bogatych w witaminy i myślę, że te proste elementy mają ogromny wpływ na to, jak będzie wyglądała twoja energia. Pamiętaj, że zjedzenie bogatego w węglowodany posiłku, makaronu czy czegoś w tym rodzaju powoduje, że owszem, zaraz po posiłku masz pewnie energię, ale później następuje istotny spadek i takie znużenie. To bardzo często widać na przykład na szkoleniach, które prowadzę, kiedy grupa wraca z obiadu i chwilę po tym, jak rozpoczniemy drugą sesję popołudniową, jest wyraźny spadek energii. I tak też jest w biurach. Ja z kolei coraz bardziej doceniam takie spotkania, konferencje albo nawet właśnie szkolenia, na których liczy się nie tylko ekspres do kawy, czyli ta przerwa kawowa, ale także to, że dostępne są właśnie zdrowe przekąski, jak chociażby warzywa, owoce, które można zagryźć zamiast ciastek, czyli cukru. Czwartą zasadą będzie zarządzanie stresem, własnymi emocjami, świadomość tego, co wyprowadza nas z równowagi, co powoduje, że rośnie nam poziom kortyzolu, stres, czy jak reagujemy na pewne zachowania, na pewne zdarzenia, jak się zachowujemy względem pewnych zdarzeń. Wypalenie często zaczyna się właśnie od takiego chronicznego stresu, od takiego nieradzenia sobie może bardziej z tym stresem. A taki stres zabiera energię, obniża motywację, po prostu odechciewa się robić cokolwiek. Warto dlatego wprowadzić do swojego dnia takie praktyki mindfulness, czyli praktyki uważności, które pomagają wyciszyć umysł, które pomagają lepiej radzić sobie z napięciem, z rozstrojem, z taką gonitwą myśli. Ja też często o tym mówię, ale również ponieważ bardzo w to wierzę i bardzo to się sprawdza u mnie, sam zacząłem nagrywać motywację, o czym już mówiłem, więc tylko dodam, że też wrzucę link do tych motywacji, <laughs> do tych medytacji tutaj pod ten odcinek podcastu, w opisie tego odcinka podcastu. Możesz też, i to też testowałem, testuję w sumie, prowadzić dziennik, a najlepiej jeśli w tym dzienniku, w tych wpisach będą również wpisy dotyczące wdzięczności. Badania pokazują, że regularne zapisywanie pozytywnych rzeczy wzmacnia twoją odporność psychiczną, poprawia twój nastrój i pozwala cieszyć się tym, co mamy. A z kolei jeśli jesteś liderem, menedżerem, zarządzasz zespołem, to staraj się przyłapywać swój zespół, przyłapywać ludzi, z którymi współpracujesz, na robieniu rzeczy dobrze, na robieniu czegoś dobrego. I to jest bardziej opłacalne, bardziej istotne niż na przykład, co częściej się chyba jednak mimo wszystko jeszcze zdarza, niż przyłapywanie czy wskazywanie błędów, które popełniają ludzie, z którymi pracujesz. Nie jest to do końca dobre. Uzasadnione chwalenie, uzasadnione docenianie pracy, wkładu, starań daje dużo większą satysfakcję nie tylko tym osobom, które docenisz, ale również tobie jako doceniającemu. To działa znacznie lepiej niż pokazywanie, że ktoś zrobił coś źle, coś zrobił tak, jak nie powinien. To naprawdę wiele zmienia. Zachęcam do tego, abyś to przetestował, przetestowała.
Piąta zasada to zasada jasnego wyznaczania granic między pracą a życiem prywatnym. W tym roku coraz częściej i więcej mówi się o work-life integration, nie już work-life balance, czyli takiej integracji pracy i życia prywatnego. Ale to nie znaczy, że masz być dostępny przecież 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Lepiej uczyć się mówić nie, pracować nad własną asertywnością i planowaniem czasu na odpoczynek i regenerację. Jest to kluczowe. To znamienite czy znamienne, może w ten sposób bym powiedział, ostrzenie piły. Bo to właśnie regeneracja jest kluczowa, bo energia nie bierze się z niczego, musisz ją odnawiać. Da się to robić. Dotychczas mówiło się, jak wspomniałem na wstępie, wyłącznie o takim balansie, a balans to synonim równowagi. A jak wiemy, w życiu nie zawsze ta równowaga ma miejsce. Mówię o równowadze między pracą a życiem prywatnym. Dlatego bardziej odpowiada mi ta nazwa harmonii, czy podejście takie, że to jest harmonia między pracą a życiem prywatnym, czyli godzimy sobie to w jakiś sposób, ile godzin pracujemy, jak bardzo energetycznie jesteśmy eksploatowani w pracy, czy eksploatujemy się w pracy, a ile tej energii zostaje nam później na naszą pasję, na rodzinę, na przyjemności. Niemniej sztuka odpoczywania powoli powinna, tak mi się wydaje, wchodzić do szkół jako przedmiot. Bo odpoczynek to nie jest siedzenie z telefonem w ręku, chociaż wydaje nam się, że nic nie robimy, ciało jest w bezruchu, to ta jednostka, która steruje naszym ciałem, mózg, pobiera bardzo dużo energii w trakcie takiego scrollowania. To raczej przeciążenie kory przedczołowej, to zapętlenie takich zastrzyków dopaminowych, a dopamina to przecież neuroprzekaźnik odpowiedzialny za motywację, za poczucie nagrody, czyli nagradzamy się co chwilę, przesuwając palcem kolejny post, kolejny post, kolejny post. Mózg pracuje, to jest też obciążenie decyzyjności, czy obciążenie, to się nazywa przeciążenie decyzyjne, czyli mózg decyduje, przewiń następny, zostań tutaj chwilę, obejrzyj to. To istotnie obniża produktywność i wpływa na to, że my raczej nie odpoczywamy, zdecydowanie nie odpoczywamy, tylko właśnie dalej jesteśmy w trybie mocnego wydatku energetycznego. Dlatego warto mieć tego świadomość i odpoczywać bardziej świadomie. I na koniec chciałbym zwrócić uwagę na znaczenie finansowego well-beingu również, czyli czegoś, co coraz częściej jest uznawane również jako ważny element zarządzania energią osobistą, ponieważ to istotnie może zwiększać nasz stres. Stres, finansowy stres, tak to można nazwać, potrafi naprawdę skutecznie obniżyć energię, obniżyć motywację, dlatego też warto korzystać z narzędzi, dostępnych narzędzi do planowania budżetu, do zarządzania wydatkami, do zarządzania długami czy oszczędzania, a z czasem pewnie i inwestowania nawet drobnych kwot.
To jest inwestycja też w twój spokój, inwestycja w pewnego rodzaju stabilność. Tutaj raczej chodzi o to, co pobudza ten stres, stres finansowy, o którym mówiłem. Bo to nie jest tylko kwestia tego, czy wystarczy pieniędzy na życie, czy wystarczy na płatności, na bieżące wydatki, ale raczej to jest takie wpędzanie się w poczucie beznadziei, bo przecież widzimy w tych mediach społecznościowych wspomnianych wcześniej, że ludzie mają rzeczy, których my nie mamy, a być może chcemy. Wyjeżdżają w miejsca, w które my nie wyjeżdżamy, a być może chcemy. Dlatego warto skupić się na docenianiu tego, co ma się już dzisiaj, na pielęgnowaniu takiej chociażby w minimalnym stopniu filozofii minimalizmu, choćby właśnie w mikroskali. Żeby nie było, też się na tym łapię, też przecież, nie wiem, auto, dom, a może wycieczka, coś lepszego, coś nowszego. Myślimy takimi kategoriami, bo żyjemy w takiej erze mocnego konsumpcjonizmu. Ja staram się jednak szybko wrócić do tu i teraz i chwilę po takim myśleniu o nowych rzeczach, o nowych miejscach staram się doceniać to, co mam i że nic takiego tak naprawdę istotnego nie potrzebuję. A jeżeli wydaje mi się, że potrzebuję, to staram się wstrzymać chwilę i zobaczyć, czy naprawdę z tej rzeczy skorzystałbym w pewnym okresie czasu i często się okazuje, że nie. Bardzo spodobał mi się taki zabawny rysunek, który pokazuje szafę podzieloną na kilka rzeczy, na kilka części. W jednej części są rzeczy, w których chodzę i to takie 10-20% pewnie maksymalnie. Rzeczy, które były w jakimś stopniu drogie, fajne, markowe, no ale nie wiem, nie mieszczę się w niej już albo trochę się znudziły i to jest pewnie jakieś 30% szafy. Kolejne 30% to są rzeczy albo za małe, albo za duże, dopisz jak wolisz, ale takie rzeczy, które być może też lubiłem, lubiłam i może jeszcze kiedyś w nie wejdę, jeszcze kiedyś w nich pochodzę. Nie pamiętam, jaki procent, jaki pozostał, czego on dotyczył, natomiast istotne było to, jak to zdjęcie, czy ten rysunek tak naprawdę był podpisany, bo był podpisany, a i tak nie mam w co się ubrać. <laughs> Podsumowując, zarządzanie energią osobistą to świadome działanie na kilku prostych płaszczyznach. Planowanie dnia zgodnie z własnym rytmem, regularne przerwy, dbanie o swoje ciało, zarządzanie stresem i emocjami, wyznaczanie granic, czyli mówienie nie, oraz troska o stabilność finansową, o której mówiłem przed chwilą. To wszystko razem pozwoli Ci nie tylko uniknąć wypalenia, ale też znacznie zwiększyć swoją efektywność, cieszyć się po prostu życiem, cieszyć się tym, co masz, czego doświadczasz. Twoje podejście jest kluczowe. Twoje podejście jest kluczowe. Powiem to jeszcze raz. Twoje podejście jest kluczowe. Zakładanie z góry, że jest źle, nie spowoduje, że będzie przecież lepiej. No i czy źle, to faktycznie źle, bo można wrócić do takiej refleksji, zastanowić się, że przecież to, co masz, wystarcza do życia i to całkiem niezłego życia. Nie trzeba patrzeć w media społecznościowe i nakręcać się tym, co tam widzisz, bo to bardzo często też jest ułuda.
Po raz kolejny odeślę do książki Viktora Frankla Człowiek w poszukiwaniu sensu, jeśli będziesz mieć takie myśli, ale też do innej lektury, całkiem ciekawej, 101 lekcji, które zmienią twój sposób myślenia, Brianna Wiest. Zachęcam też, żebyś wybrał najlepiej od razu po przesłuchaniu czy zobaczeniu tego odcinka podcastu jedną z omawianych przeze mnie zasad, czy metod, czy technik i wdrożył ją jak najszybciej lub udoskonalił, jeśli już stosujesz na przykład mikroprzerwy w pracy albo wychodzisz na spacery rozmawiając przez telefon w pracy. Lub jeśli stosujesz już którąś z nich, tak jak powiedziałem, to nie tylko ulepsz ją, ale również możesz dodać sobie kolejną z tych, które wymieniłem, a przyznasz sam, że przecież nie są jakimiś trudnymi rzeczami te techniki, o których opowiadałem w tym odcinku. Twoja energia wymaga zatroszczenia się, twoja energia osobista i myślę, że warto tymi rytuałami, tymi technikami tę troskę o tą energię wnieść na wyższy poziom. Nie musisz zmieniać przecież wszystkiego od razu, ale małe kroki, chociażby mała, minimalna troska właśnie o tą energię, o dobre samopoczucie, o podejście do życia, pozwolą uzyskać lepsze rezultaty, poprawią twoją energię, twoje nastawienie do życia i być może spowodują, że zbudujesz całkiem wartościowe nawyki, zdrowe nawyki. Dziękuję, że byłeś ze mną, byłaś ze mną do końca tego materiału. W kilku kolejnych odcinkach będę rozmawiał z gośćmi. Wreszcie wrócą rozmowy z gośćmi. Będę rozmawiał o rozwoju, o satysfakcji z życia, o pracy, o rozwoju zawodowym i o wielu innych kwestiach, oczywiście, że powiązanych z rozwojem osobistym. Dlatego zapraszam do subskrybowania tego kanału na YouTube albo obserwowania go w aplikacji Spotify, komentowania również tego, o czym opowiadam, jakie są twoje doświadczenia albo o czym chciałbyś czy chciałabyś posłuchać. Raz jeszcze wielkie dzięki za dzisiejsze bycie ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Jak co tydzień w piątek nowy odcinek podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego. Wszystkiego dobrego.
Rozwój osobisty dla każdego.